Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia. Do wspólnego oglądania zaprasza firma Lofty Home and Design. Jeżeli cenisz sobie styl i oryginalność, jest to miejsce, które musisz odwiedzić.
Witam w kolejnym odcinku programu Powiedz Paulinie, a moim gościem jest dzisiaj Maria Golec, łyżwiarka figurowa, a także studentka japonistyki na Uniwersytecie Jagiellońskim. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Marysiu, jestem bardzo ciekawa, jak brzmi powitanie właśnie w tym języku.
E, No, tak jakbym się miała tak przedstawić, powiedzmy trochę bardziej formalnie, to hajime mashite, watashi wa Maria desu. Yoroshiku onegai shimasu.
Jać. Wiesz, spotykamy się, żeby porozmawiać o twojej największej pasji, czyli łyżwiarstwie figurowym, ale właśnie zaczęłyśmy od japonistyki, ponieważ no bardzo zainspirowałaś mnie tym, że zdecydowałaś się właśnie studiować taki kierunek i właśnie skąd pomysł?
Mm, ja lubię się uczyć języków i też od zawsze jakoś to zainteresowanie, nazwijmy to japońską popkulturą, było od wielu lat gdzieś z boku. E, no i tak jakoś ciekawie, ciekawie bardzo ten kierunek brzmiał, więc stwierdziłam, że powinien mi się spodobać i chyba miałam rację, póki co bardzo mi się podoba.
Czy to wynika też z tego, że dużo podróżujesz po świecie?
Mm, staram się, e, jak mam możliwość, to lubię nowe miejsca poznawać. Też e, już zahaczę o ten wątek łyżwiarski, bo dzięki zawodom dużo nowych miejsc e, w Polsce poznałam, więc tak, jak tylko jest możliwość, lubię podróżować.
Mhm. Bo w Japonii jeszcze nie miałaś okazji być.
<laughs> Nie, jeszcze nie.
Ale rozumiem, że to też jest jakiś element, czy jakieś takie twoje marzenie, żeby właśnie zwiedzić tą kulturę, prawda? Ile miałaś lat, kiedy pierwszy raz założyłaś łyżwy na swoje nogi i wyszłaś na ten lód?
Pierwszy raz, wiadomo, były jakieś takie wyjścia pojedyncze z rodzicami, jak byłam mała, ale tak jak mówię, niespecjalnie mi się to spodobało, więc łyżwy poszły w kąt i wróciły dopiero jak miałam jakieś trzynaście czy czternaście lat, więc to jest dość późno jak na ten sport, jeśli, no wiadomo, nie jestem sportowcem wyczynowym, ale no jak widać w każdym wieku można zacząć i coś jakby dla siebie z tego sportu też wyciągnąć. Nie jestem typem sportowca, nie uważam też, że byłabym dobra w sportach, to może dziwnie zabrzmi teraz, <laughs> ale No ale przypadkiem jakoś obejrzałam taki program właśnie pokazowy jednej łyżwiarki i coś, coś mi się spodobało, tak przykuło moją uwagę, że to było coś innego. I, i stwierdziłam, że to ja chcę spróbować pójść na lód, zobaczyć, jak to się jeździ i jakby od razu jakoś mi się spodobało. Choć wcześniej, jak byłam mała na przykład, to nawet nie, że nie lubiłam, tylko ja tak wręcz szczerze nienawidziłam łyżew. Nie, nie byłam w stanie w ogóle zrozumieć, co w tym może być fajnego, że się jeździ na czymś śliskim, się wywala i to boli i w ogóle beznadzieja. A w którymś momencie jakoś no, zobaczyłam, wydaje mi się, ten trochę inny aspekt tego łyżwiarstwa, że to nie jest tylko sport, ale ta cała artystyczna otoczka też w tym jest i to mi się jakoś spodobało.
No właśnie, bo odnalazłaś coś innego. Popatrzyłaś na to na, jako na sport, ale na taki troszkę w innym wymiarze, takim artystycznym. Czy żeby odnosić w tym sporcie sukcesy, to faktycznie trzeba się sporo poobijać?
Tak, sporo, ale ym, dla mnie jakby też te upadki są wyznacznikiem dobrego treningu. Jak się nie wywalam dużo, to mam wrażenie takie, że może nie dałam z siebie wszystkiego na tym treningu, więc no jest to nieodłączna część jednak, żeby no po prostu nieodłączna część rozwoju tego.
Mhm. Podobno podczas nauki najtrudniejsze jest opanowanie takiej tej równowagi, nauka chodzenia, czyli właśnie ta równowaga, pozycja ciała i później siadanie i wstawanie. Jeżeli się już opanuje te elementy, to podobno jest z górki. Czy tak jest faktycznie i co Tobie sprawiało taką największą trudność w momencie, kiedy rozpoczynałaś przygodę właśnie z tym sportem?
Myślę, że pewnie jak większość sportów, e, jeśli mamy te podstawy opanowane tak idealnie, no to potem te trudniejsze elementy lepiej wychodzą, więc takie po prostu chodzenie, poruszanie się po lodzie, nauczyć też się trzeba, upadać też się trzeba nauczyć, tak? <laughs> Um, no bo z czasem te upadki też są trochę inne, może mniej bolesne albo bolesne w inny sposób, więc jest, są wpisane.
Ale są wpisane, tak?
A nie pamiętam, co mi największą trudność sprawiało. Um, no bo też jak się zaczyna trochę, jak jest się trochę starszym, to inne są te problemy, trochę inaczej się już rozumie, że trzeba w jakiś konkretny sposób to ciało ułożyć, żeby jakiś element zadziałał, więc no inaczej.
Mhm. To powiedz nam, jak często trenujesz?
W tym sezonie jest to, częstotliwość moich treningów jest bardzo różna, bo każdy miesiąc też inaczej wygląda. E, zaczęłam studia też w innym mieście niż, nie dość, że no, studiuję w Krakowie, teoretycznie mieszkam w Tarnowie, ale trenuję w Dębicy, więc żeby...
Gdzie należysz do klubu oczywiście, Mors, tak?
Tak, tak, na... tak, w Mors Dębica.
Mhm.
E, więc żeby jakoś te trzy światy, nazwijmy to tak, połączyć, to jest ciężko. Różne rzeczy się w różnym miesiącu dzieją, więc jak tylko mam okazję, to trenuję tam, gdzie mogę.
E, no jest to, myślę, tak co najmniej trzy cztery razy w tygodniu staram się, jak mam możliwość więcej, to więcej, a jak mniej, no to, to mniej, to zależy wszystko.
Mhm. Bo tak naprawdę, żeby nie wypaść z tej formy, no to jest to uzależnione jednak od tych ciągłych ćwiczeń, prawda? Więc tutaj ta systematyczność jest chyba bardzo ważna, tak? Co też widzisz po sobie, kiedy masz ciągłość tych ćwiczeń, treningów, to jest znacznie łatwiej.
Tak, to definitywnie widać i to było widać najlepiej jakby w zeszłym sezonie <clears throat> dla mnie, bo w zeszłym sezonie ja rzeczywiście trenowałam codziennie tam z jednym dniem w tygodniu przerwy i myślę, że duże postępy wtedy zrobiłam. I teraz też, jak na przykład em, no, mam inne rzeczy do załatwienia, nie wiem, była sesja, no to musiałam na chwilę te treningi odłożyć, to powrót było odczuwalne to, że jednak, e, była mi mniejsza częstotliwość tych treningów.
Mhm. No ale tak, pokochałaś się łyżwy, rozpoczęło się tak niewinnie, powiedzmy szczerze. Na samym początku nie pomyślałaś nawet, że z czasem będziesz brać udział w zawodach.
W Łodzi to było już dwa tysiące dwudziesty pierwszy, coś takiego.
Mhm.
E, I to był w ogóle pierwszy mój start w zawodach łyżwiarskich, więc no, zaskoczenie takie miłe.
Czy był to pomysł, żeby startować, brać udział w zawodach? Żeby to nie była tylko sama jazda na łyżwach, tylko coś więcej.
Mm, znaczy, był to trochę mój cel od samego początku, no bo tak jak coś tam już wspominałam wcześniej, to mm, ten aspekt taki artystyczny, ale też tego występowania właśnie mnie najbardziej przyciągnął, więc od zawsze chciałam też wystąpić i na zawodach, i jakby występowanie na rewiach, e, na jakichś pokazach to też jest coś, co ja bardzo lubię, więc em, no zawsze jakoś do tego dążyłam i, i dalej jakoś dążę, żeby te starty były coraz lepsze. Choć przyznam, że te pierwsze zawody, em, no to ja jeszcze nie czułam się tak w pełni na siłach i były dość takie, e, no nie, że pod przymusem, ale za mocną namową, e, i trenerów, i rodziców, że jednak powinnam startować już, bo nigdy nie będę tak, nigdy nie będę najbardziej gotowa, jakby kiedyś musi być ten pierwszy raz.
Mhm. Czyli takie przełamanie, tak? Ta odwaga w trakcie sezonu. Oczywiście przygotowywujesz się do startów i opracowujesz program. I zwykle jest to jeden program na sezon.
Mm, tak, zwykle jest jeden.
Mhm. I jak wyglądają takie przygotowania?
Ja swoje programy układam sama i sama wybieram muzykę, wszystko to jest, y, bo ja to lubię robić, więc, y, Cieszę się, że mam tą możliwość też, że y, sama mogę tą choreografię wymyślać, więc no, muszę znaleźć muzykę, tak, muszę ją skrócić, muszę rozplanować wszystkie elementy, muszę potem sprawdzić, czy to, co wymyślę, działa na lodzie. <laughs> Potem muszę jeździć i jeździć ten program, aż nie zacznie wychodzić, a czasem zaczyna wychodzić i potem przestaje wychodzić i potem no, programy to jest ciężka praca ciągła.
Mhm.
<laughs>
Mhm. Czyli tak średnio ile zajmuje takie od początku do końca opracowanie programu?
Mm, to zależy. Mi na pewno też jeszcze dłużej niż e, na przykład naszym trenerom, trenerkom, które są o wiele bardziej doświadczone i jak ja widzę, jak są w stanie strasznie szybko ułożyć program, który jeszcze działa i który jeszcze jest ładny, to jestem pod wrażeniem. Ja lubię siedzieć długo i dopracowywać jakieś różne szczegóły. E, W ciągu sezonu też czasem się ten program zmienia, jak widzę, że jakaś rzecz działa lepiej niż jakaś inna.
Mhm. To na pewno jest trudne, żeby wszystko ze sobą tak synchronizować. Też musisz w tym programie użyć elementy, które muszą się pojawić podczas zawodów, prawda?
Ja lubię oglądać występy różne, łyżwiarskie, ale też na przykład jakieś taneczne występy, yy, więc no dużo jakby staram się konsumować właśnie yy, tego typu rzeczy i, i jakoś wyciągać te, to, co mi najbardziej się podoba.
Z takich elementów, które powiedzmy ja gdzieś tam e, zasłyszałam, to wiem, że na pewno jest piruet, e, przekładanka i to chyba wszystko, o czym wiem. E, Jakie jeszcze na przykład elementy się pojawiają?
No, skoki są oczywiście.
Mhm.
E, Jak są dwa skoki pod rząd, jest to kombinacja skoków, więc są takie elementy. E, Są też spirale, czyli na przykład, nie wiem, jaskółka można kojarzyć jakoś, jak się jedzie długo na jednej nodze.
Mhm.
No i jest to element zaliczony do spirali i jest to na przykład jeden z moich ulubionych elementów, spirale bardzo lubię. To jest właśnie jak się jedzie długo na jednej nodze, po prostu druga jest tak wysoko do góry i nie wiem, jak się na przykład ją złapie i się zrobi taki, takiego skorpiona, powiedzmy, to się chyba w gimnastyce tak nazywa, nie jestem pewna.
Mhm.
To też jest spirala i to są po prostu takie elementy, które się długo jedzie i one są tak niesamowicie efektywne, jak się je wykona dobrze, że uwielbiam.
Są na pewno widowiskowe i pewnie też wysoko punktowane w rankingach.
<laughs> Tak, tak.
Mhm. A, a na przykład salto tyłem to pewnie nie. <laughs>
Niespecjalnie dozwolone jest. <laughs>
Właśnie, już tak. Miałaś też taki epizod, gdzie łyżwy na jakiś czas zamieniłaś na rolki. Co to była za przygoda, za historia?
Mm, no, w Dębicy, na naszym lodowisku, y, był remont, więc y, ten remont też trwał chwilę, bo w sumie zajął tam jeden i pół sezonu, więc jest to sporo. No i żeby nie stracić tej formy, y, no to musieliśmy coś jakoś trenować i no mieliśmy możliwość właśnie na rolkach zacząć trenować, y, więc, no więc próbowaliśmy przełożyć te elementy łyżwiarskie z lodu właśnie na, na rolki figurowe.
Mhm. Jak bardzo różni się ta technika właśnie na łyżwach, a na rolkach?
W moim odczuciu <laughs> różni się znacznie, różni się bardzo. Przede wszystkim rolki nie są aż tak zwinne i wymagają jakby włożenia więcej siły w to, żeby wejść głęboko w krawędź. Właśnie nie ma też tak, mm, ciężej jest wyczuć te krawędzie na rolkach, no bo to są jednak kółka na płozie, no prościej jest wejść w tą krawędź wyraźniej jakoś. Um, ale to też zależy dużo od, y, od łyżwiarza, od rolkarza, um, bo są osoby, które właśnie jeżdżą i na jednym, i na drugim i wolą rolki, jakoś łatwiej jest dla nich jeździć.
Mhm.
E, dla mnie rolki <laughs> nigdy nie były proste, ani jakieś takie przyjemne, więc <laughs> no,
Czyli dla Ciebie są e, trudniejsze, Twoim zdaniem?
tak, moim zdaniem o wiele trudniejsze są.
Mhm. Czyli ktoś, kto jeździ na rolkach, z łatwością nauczy się jeździć na łyżwach i odwrotnie pewnie.
E, no tak, na takim poziomie powiedzmy jazdy do przodu, do tyłu rekreacyjnym, no to te dwa sporty są, myślę, zbliżone i pozytywnie wpływają jakby na siebie nawzajem.
Mhm. E, Czyli ta e, przygoda z rolkami to była troszeczkę taka wymuszona, tak? Od sytuacji, wiadomo, na czas remontu też trzeba było ćwiczyć, e, ale to wcale nie oznacza, że i w tej dyscyplinie nie osiągałaś sukcesów, ponieważ udało się też zdobyć jakieś no, całkiem dobre osiągnięcia. E, Czym możemy się pochwalić?
No, miałam okazję wystąpić na międzynarodowych zawodach World Open, głównie dzięki temu, że tak się złożyło, że był to właśnie ten sezon tej naszej przerwy od lodu. No i akurat w tym sezonie też w Polsce były organizowane te zawody w Cieszynie. No więc uznałam, że skoro jest taka okazja, no to, to chciałabym spróbować swoich sił. No i udało mi się drugie miejsce wywalczyć na tych zawodach, więc jestem zadowolona bardzo.
Marysiu, wydaje mi się, że określenie być na lodzie w Twoim przypadku nabiera zupełnie innego znaczenia.
<laughs>
Na pewno jest nacechowane pozytywnie i wiąże się z tym, że jeżeli Ty już się znajdziesz na tym lodzie, to właśnie osiągasz spore sukcesy. Które z zawodów pamiętasz najbardziej, najmilej i jest dla Ciebie takim największym osiągnięciem do tej pory?
Hmm. Mm, na pewno miło wspominam właśnie te zawody rolkarskie, bo to było dla mnie też, tak jak wspominałam, nie <laughs> lubię za bardzo rolek, a jednak byłam w stanie jakoś się dobrze zaprezentować na też zawody trochę wyższej rangi. To też jest zupełnie inne doświadczenie. Um, I też zadowolona jestem z tego, jak akurat udało mi się ten program przejechać i ułożyć. Nie wszystkie programy, które ułożyłam, działają tak z perspektywy czasu, jak je oglądam. Tamten z World Open z tych rolek nadal wydaje mi się, że całkiem wyszedł. Um, a z łyżwiarskich um, nie było jeszcze takiego przejazdu, z którego byłabym zadowolona. Dalej czekam, dalej się staram, żeby było.
O proszę, skromność. <laughs> Mhm.
No, taki urok też tego sportu, że ciągle się dąży, ciągle może być lepiej.
Mhm. A co się odczuwa podczas właśnie na przykład takiego pokazu, kiedy prezentujesz swoje umiejętności, program, do którego się tak długo przygotowywujesz? Jakie Tobie emocje towarzyszą podczas tych startów?
Mm, no, na zawodach głównie stres <laughs> jednak i głównie jest to, staram się nauczyć właśnie panować nad tym stresem coraz lepiej z zawodów na zawody.
Mhm.
E, jednak startować chyba też się trzeba nauczyć i trzeba się nauczyć tego, że nieważne jak się mm, dobrze wyćwiczy ten program, to jakby każde zawody są czymś innym i nie da się do ostatniej chwili przewidzieć tak naprawdę, co się wydarzy na lodzie, bo to może być, nie wiem, sekunda jakiejś dekoncentracji albo coś i zawali się skok i wtedy albo jest się w stanie skupić, że okej, zawaliło się jeden element, ale jedziemy dalej, albo właśnie zaczyna się panikować i wtedy cały program się sypie i, i co?
Jedziemy dalej, tak? Mhm.
I wtedy to też wygląda jak, o, to ten program jest niewyćwiczony, tak? On mógł być wyćwiczony, ale lód jest śliski i <laughs> nieprzewidywalny.
Mhm. Zwłaszcza, że wtedy wszystkie oczy zwrócone są w Twoim kierunku i każdy Twój fałszywy ruch jest no, punktowany, tak?
Wkładamy naprawdę dużo pracy i wysiłku w treningi, w to, żeby coś lepiej wychodziło, a to i tak nie wychodzi, albo wychodzi lepiej, ale to i tak wydaje nam się niewystarczające. I taka właśnie mm, jest duża presja, jeśli się już jeździ tak ym, pod kątem zawodów. No bo też z perspektywy widowni wszyscy jakby oczekują, że perfekcyjnego po prostu występu łyżwiarka ma być właśnie taka, mówię, idealna, pięknie sobie jeździ, a to wcale to jest super trudne, to wygląda łatwo, jest widowiskowe, wygląda łatwo, jeśli ktoś umie jeździć, ale to wymaga ogromnej pracy.
Jest widowiskowe oczywiście. Mhm.
No więc w tym jest, myślę, trudność taka, którą nie wszyscy mogą dostrzegać.
Mówiłaś o tym wysiłku. Ja czytałam, że podczas godzinnego treningu można spalić nawet pięćset kalorii. <laughs> Czy to prawda?
Nie mam pojęcia, ale jeśli tak jest, to <laughs> bardzo mnie to cieszy.
Ale po takim treningu no, czujesz na pewno zmęczenie, tak? Możesz się do czegoś opisać, porównać? Jak po przebiegnięciu jakiegoś maratonu na przykład?
Hmm. Myślę, że definitywnie jest to, jest to takie wyczerpanie. Jeśli jest poranny trening, to później cały dzień jest taki trochę bardziej zmęczony, że tak to <laughs> ujmę.
Mhm. A jeśli chodzi o taką stronę wizualną, bo to też jest ważne, to też ty sama dbasz o to, jak wyglądasz na przykład na takich zawodach. Mhm.
Tak, no i jest to też dla mnie bardzo ważny aspekt, no w tym sensie, że mnie to po prostu interesuje i na przykład stroje szyje moja ciocia, ja je projektuję i razem jakoś, pozdrawiamy ciocię, <laughs> i jakoś potem razem je kończymy, dopracowujemy, żeby, żeby działało i tak, no bardzo ważne dla mnie, dla mnie jest to, żeby właśnie ta strona wizualna, żeby te stroje współgrały i z muzyką, i z choreografią i tak.
Pozdrawiamy cię oczywiście. Mhm. Mhm. Czyli e, jesteś odpowiedzialna tak naprawdę od początku do końca za wszystko i od strony choreograficznej, jak i właśnie tej takiej zewnętrznej. E, powiedz mi jeszcze, w czym twoim zdaniem leży piękno właśnie tego sportu?
Mm, moim zdaniem właśnie w tej ekspresji, w tym, że każdy łyżwiarz jeździ jednak trochę inaczej i myślę, że właśnie te indywidualne cechy każdego sportowca powinny być podkreślane w tych programach. No, no i właśnie ten fakt, że to jest sport, ale to może być też forma ekspresji jakiejś takiej wewnętrznej, artystycznej i że to oprócz tych um, super robiących wrażenie trudnych elementów, skoków jakichś poczwórnych, e, to jest to też po prostu jakieś widowisko i ktoś, kto nie przepada za sportem, myślę, że też może z przyjemnością po prostu oglądać łyżwiarstwo figurowe.
Mhm. Zdarza ci się często oglądać swoje występy?
Um,
Jak do tego też podchodzisz? Bo inaczej jest przeżywać coś już na tym lodzie, a inaczej później obserwować i pewnie jesteś bardzo krytyczna wobec siebie.
um, zazwyczaj um, tak, coś już tam mówiłam, że nie jestem jeszcze zadowolona z żadnego przejazdu. No i tak to zazwyczaj wygląda, że jak tylko zajdę z lodu, to chyba nie było jeszcze takiego momentu, że tak bym się ucieszyła, wow, ale przejechałam program. Tylko właśnie zawsze jestem jakoś zła, albo tak sobie myślę, że a, tu mogłam jeszcze coś zrobić, więc ym, nawet jak mam jakieś nagrania szybko po występie, to, to wolę trochę później je obejrzeć, albo zawsze za pierwszym razem, jak je oglądam, to tak przez jedno oko, bo nie mogę patrzeć, bo myślę sobie tylko, że jak to beznadziejnie było.
Że mogłaś to zrobić lepiej zawsze, tak?
Tak, jeszcze lepiej. Potem z czasem, potem przychodzi taka myśl, że a może zanalizuję, co wyszło nie tak, żebym też na przyszłość.
Na przyszłość.
No i tak jak się kilka razy obejrzy, to zazwyczaj można się tak trochę uspokoić, że no dobra, nie było jakoś dobrze, ale nie było też aż tak tragicznie, jak mi się wydawało, więc jest to na pewno dobry materiał do analizy. <laughs>
To na pewno. I cały czas dążenia do tej doskonałości, prawda? A masz jakieś swoje inspiracje, łyżwiarzy, y, którzy są taką inspiracją dla ciebie?
Um, no, jest to może trochę oklepana e, odpowiedź, ale ile bym łyżwiarzy i łyżwiarek nie obejrzała, to jednak um, niezmiennie Yuzuru Hanyu, e, dwukrotny um, złoty medalista olimpijski, um, jeden z najbardziej znanych i lubianych łyżwiarzy, no nie bez powodu jednak. Myślę, że wciąż pozostaje moją największą inspiracją, bo on oprócz tych elementów technicznych, które ma, na, które ma naprawdę na najwyższym poziomie, to jest też tą taką duszą artystyczną i on właśnie, mimo że ma te elementy techniczne, to on tak naprawdę ich nie potrzebuje. Jest jak swoje programy takie pokazowe, jak prezentuje, no to i tak jakby wszystkie oczy są zwrócone wtedy na niego, jest to absolutnie przepiękne.
Mhm.
<laughs>
Ale to też chyba o to chodzi, żeby y, łyżwiarz miał y, tą taką iskrę w sobie, żeby było coś, co danego tam łyżwiarza na przykład wyróżnia. Co chciałabyś albo co twoim zdaniem wyróżnia najbardziej ciebie wśród innych osób, które uprawiają właśnie tą dyscyplinę?
No ja się staram, żeby to była jazda, żeby to był właśnie może trochę ciekawszy, trochę inny dobór muzyki, czy stroju, czy ta choreografia, bo na przykład y, technicznie uważam, że jestem dość słaba, skoki nie są moją mocną stroną na przykład, więc staram się jakoś to rekompensować y, właśnie powiedzmy tym, tą bardziej artystyczną stroną. No, więc, więc staram się bardziej w tym kierunku rozwijać też.
Występujesz solo, a nie przyszło ci kiedyś przez myśl, żeby tak spróbować na przykład w parze? Zupełnie inne doświadczenie.
Um, jestem otwarta na nowe, na nowe doświadczenia, aczkolwiek nie sądzę, żebym się sprawdziła jakoś w tym dobrze. Um...
Wiesz, z rolkami też tak mówiłaś. <laughs>
<laughs> No coś w tym jest.
Więc kto wie, prawda? Jeszcze, jeszcze może e, też zobaczymy Cię właśnie w nieco innej odsłonie za niedługo. Kto pierwszy zaciągnął Cię na lodowisko?
No, rodzice. Um, ale ja tego nie pamiętam. Um, mam tylko zdjęcia, widziałam, jak byłam taka super mała i tylko mnie trzymają tam za ręce, żebym jakoś nie upadła i, i nie wiem, miałam chyba ze trzy latka wtedy.
No to to ponoć było moje pierwsze zetknięcie z lodem.
To są Twoje ulubione łyżwy?
Tak, ulubione, jedyne są od początku mojej przygody i tak, są bardzo zmęczone, już ledwo się trzymają, ale dobrze służą. <laughs>
Przynoszą szczęście z pewnością, prawda?
Tak. <laughs>
I jakie cele stawia przed sobą Maria Golec?
No myślę, że głównie ciągły rozwój jakiś w łyżwiarstwie, ale też poza łyżwiarstwem chciałabym jakoś dalej, tak jak mi się to póki co udaje, łączyć to studiowanie z, ze sportem i no w łyżwiarstwie mam dużo jakichś takich <laughs> różnych celów, wciąż chcę pojechać. Um, program, z którego będę zadowolona, taki program, który w pełni jakby pokazuje tą jakąś moją wizję, jaką mam na, na łyżwiarstwo i tak.
Ktoś by pomyślał, że skoro właśnie w tej dyscyplinie odnosisz takie sukcesy, to też kierunek studiów, który wybierzesz, będzie związany właśnie ze sportem, a tutaj zaskoczenie. Nie myślałaś pójść właśnie w tym kierunku?
Przeszło mi to przez myśl, ale no ja nie sądzę, żebym się aż tak odnalazła w innych sportach.
Jakie masz plany w związku też z tym kierunkiem?
Um, szczerze mówiąc, <laughs> zobaczymy, co, jakie szanse też przyniesie przyszłość, co, co wymyślę. Um, zdecydowałam póki co właśnie y, robić to, co mogę w tym momencie, a życie jest tak nieprzewidywalne, że, że myślę, że jakoś mi się wszystko wyklaruje. Um, <laughs> więc nie wiem, co, co z tą japonistyką jeszcze. E, natomiast um, bardzo bym chciała zrobić też kurs na instruktora łyżwiarskiego i jeśli udałoby mi się coś z tym łyżwiarstwem dalej w życiu robić, to, no to byłoby super. <laughs>
Jak długo trwa sezon?
Um, to zależy, ile jest lodowisko otwarte, to się też różni od sezonu do sezonu, ale no tak do końca marca, do końca kwietnia niektóre lodowiska są jeszcze dłużej otwarte w Polsce, ale ostatnie zawody takie nasze w Polsce są chyba pod koniec kwietnia.
Mhm. Śmiało można powiedzieć, że lodowisko w Dębicy no, czas, czasem stało się takim trochę drugim domem dla Ciebie?
Definitywnie. <laughs>
Do czego się teraz przygotowywujesz?
No teraz um, odrobinkę próbuję odpocząć, nie wiem, może przez jeden dzień próbowałam, bo znowu mam za dwa tygodnie kolejne zawody, a dopiero co były zawody w Cieszynie, więc jest tak chwilka rozluźnienia, ale nie za dużo, bo znowu się trzeba przygotowywać do kolejnych. Um, więc, więc tak, więc powoli się zbieram znowu żeby <laughs> być gotowa do Poznania za jakieś dwa tygodnie.
Mhm. E, Marysiu, słuchaj, ja Ci bardzo już dziękuję za rozmowę. Życzę Ci samych sukcesów właśnie w tej dyscyplinie, którą uprawiasz. E, Życzę Ci tego, żebyś e, wybrała się do Japonii też, spełniła swoje marzenia oraz tego, żebyś oglądając jeden ze swoich występów w końcu powiedziała: jestem świetna w tym, co robię i podoba mi się w stu procentach ten występ. <laughs> Dziękuję Ci bardzo jeszcze raz.
Dziękuję bardzo.
To może jeszcze pożegnasz się z naszymi e, widzami. E, Jak rozpoczęliśmy w języku japońskim, to i zakończmy. <laughs>
Arigato gozaimashita.
Przepraszam, nie potrafię powtórzyć, <laughs> ale dziękuję bardzo za rozmowę i spotkanie.
<laughs> Dziękuję.
Do wspólnego oglądania zaprosiła firma Lofty Home and Design. Jeżeli cenisz sobie styl i oryginalność, jest to miejsce, które musisz odwiedzić. Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia.